Doktor Michał Sutkowski, prezes Warszawskich Lekarzy Rodzinnych. Oczywiście musimy porozmawiać o kowidzie i o tym, co się dzieje w temacie. Nie wiem jak u was, ale ja mam takie poczucie, że w moim środowisku, gdzie się nie odwrócę, to słyszę, że ktoś ma COVID. A z drugiej strony też słyszę o tym, że um, idąc, czy też dzwoniąc na teleporadę, potem sprawdzając, co lekarz wpisał w tak zwany opis wizyty, bo robimy te testy w domu jednak często, żeby się przekonać, czy, czy, czy wynik jest pozytywny. Potem jest wpisana tylko infekcja, więc mam takie wrażenie, że w ogóle to jest wszystko w jakimś wielkim chaosie, że nikt tego nie kontroluje. Ale czy tak jest, panie doktorze? Dzień dobry.
Dzień dobry. No, w moim otoczeniu też jest dużo kowida, ale głównie otoczeniu pacjentów. Natomiast, e, natomiast chaos rzeczywiście jest i on z wielu rzeczy wynika. Spróbuję Państwu troszeczkę przybliżyć, opisać ten chaos i powiedzieć, dlaczego on jest. Jeżeli się testujemy w domu, no lekarz nie ma pewności, czy jest to COVID, czy nie. Starajmy się, ja polecam i zalecam pacjentom, żebyśmy jednak dzwonili do lekarza, do swojego lekarza rodzinnego, umawiali się na wizytę w określonym czasie i w pewnym reżimie epidemiologicznym, a zatem, żeby ta wizyta była wcześniej uzgodniona w takich godzinach, które nie będą kolidowały na przykład ze szczepieniami dzieci zdrowych albo w ogóle zdrowych pacjentów, zdrowych w sensie infekcyjnym, ale wizytujących przychodnie osobiście i żeby w czasie tej wizyty pacjent z infekcją miał zawsze, powtarzam, zawsze wykonane badanie testem, badanie bezpłatne dla tego pacjenta. To jest pewien bonus, bo za to badanie, które sam wykona, musi sobie, musi sobie zapłacić w aptece, kupując test. Natomiast y, dzięki temu pacjent nie tylko, że zaoszczędzi te kilkanaście złotych, co też jest pewnie dzisiaj ważne, ale y, przede wszystkim będzie miał opiekę lekarza, lekarza rodzinnego, lepiej wiedzieć wcześniej niż nie wiedzieć albo wiedzieć za późno. I to jest taka ścieżka, która powinna funkcjonować. Ja pomijam fakt, że zbyt mało szczepimy, zbyt mało szczepimy.
Ale ja, ale ja, ja się spotykam...
Tak, tak, proszę bardzo.
Mhm. Ja, ja się spotykam z takim rozwiązaniem, że no, bo ludzie wrócili do biur, wrócili do swoich zakładów pracy, funkcjonują normalnie, pracują, praca zdalna zdarza się, ale już nie tak często jak kiedyś. I osoby, które, tak jak ja obserwuję, w wielu, w wielu firmach każdy pracownik, który zaczyna, zaczyna czuć się dziwnie, ma prawo pójść, pobrać test, zrobić go sobie. Jeżeli on jest pozytywny, to dopiero udać się do lekarza na zwolnienie i opuścić stanowisko pracy. Myślę, że takie rozwiązanie, które jest wygodne oczywiście dla obu stron, bardzo często, yy, yy, no, jak widzimy, że test jest pozytywny, to już nie robimy nic dalej.
No właśnie. I to jest źle.
Jedziemy do domu, czujemy się źle. No właśnie.
No właśnie. No właśnie, to jest źle, to jest z kilku względów źle. No, jeżeli rzeczywiście mamy bardzo niewielkie objawy, bądźmy w kontakcie z lekarzem, lekarzem rodzinnym, nawet poprzez teleporady, które, które odżegnaliśmy, od, od, uznaliśmy za wszelkie zło. One są potrzebne w takich sytuacjach, czy przydadzą się w takich sytuacjach. Natomiast w wielu, wielu sytuacjach klinicznych, czyli w wielu przypadkach warto jednak dać się zbadać. No tutaj uciekanie troszkę tylko w zwolnienie, chociaż to i tak jest lepiej, bo bardzo często pacjenci wiedzą o tym, że są pozytywni, chodzą dalej do pracy, bo mają niewielkie objawy. To już jest bardzo źle. Więc proszę Państwa, ten chaos trochę nie, nie polega tylko i wyłącznie na tym, że na przykład nie ma punktów wymazowych, że za mało testujemy, bo to też prawda, za mało testujemy, bo testujemy właśnie pacjentów objawowych. Zwróćmy uwagę, że trzydzieści procent testów wychodzi pozytywnie. Jeżeli byśmy uznali, że ta niewielka stosunkowo, ale jednak rosnąca i dalej niepokojąca, dalej potencjalnie niebezpieczna choroba może w większej ilości do nas zagościć, to powinniśmy być na poziomie no, pilnowania czy kontrolowania pandemii czy epidemii. I teraz W H O uważa, że jeżeli liczba testów jest pięć procent i poniżej dodatnich, to znaczy, że tą pandemię kontrolujemy, czy epidemię. W Polsce jest trzydzieści procent. Większość tych wyników dodatnich wypisują i wpisują do systemu lekarze rodzinni. Bardzo pozostała część to na dobrą sprawę karetki, karetki pogotowia ratunkowego oraz część oddziałów szpitalnych, a w zasadzie szpitalne oddziały ratunkowe i koniec. W porównaniu z ilością, która się wykonuje na Zachodzie, to jest bardzo mała ilość i należy testować, tak jak należy także szczepić w dużo, dużo większej ilości.
A proszę powiedzieć, mówi pan doktor o szczepieniach. Kto w tej chwili, bo rozmawiamy już o czwartej dawce, chociaż jest część społeczeństwa, która jeszcze nie postawiła nawet tego pierwszego kroku, bo my nie jesteśmy chyba w dalszym ciągu dobrze wyszczepionym społeczeństwem.
Tak. My jesteśmy fatalnie wyszczepieni, fatalnie. I to niezależnie od tego, o jakiej dawce mówimy. Jedną szczepienie takie podstawowe, czyli dwie dawki, przyjęło sześćdziesiąt jeden procent Polek i Polaków. W Europie ten odsetek to jest między osiemdziesiąt pięć a dziewięćdziesiąt. To jest ta różnica i różnica ogromna, znacząca. Kolejna różnica, trzy dawki. Trzy dawki w Polsce to trzydzieści dwa procent.
W Europie to sześćdziesiąt pięć procent. Ogromna, gigantyczna różnica.
Mhm.
Jeśli chodzi o obywateli Ukrainy, jest jeszcze gorzej. To jest zrozumiałe z uwagi na ich sytuację polityczną, wojenną i tak dalej, i tak dalej. A zatem jeszcze do tych statystyk polskich, które wymieniłem, należy dodać pacjentów ukraińskich, gdzie dwoma dawkami jest zaszczepionych trzydzieści jeden procent, natomiast trzema dawkami raptem cztery procent obywateli ukraińskich. I to są już dramatycznie źle, złe wyniki. Jeżeli do tego dodamy brak kampanii edukacyjnej w związku z czwartą dawką, tej kampanii edukacyjno-promocyjnej, nie mówimy o tym, mówimy za mało, lekceważymy, wszyscy powinni, ja powtarzam to bezustannie, zrobić wszystko, żeby osoby najbardziej potencjalnie zagrożone kowidem zaszczepiły się. cztery procent osób powyżej osiemdziesiątego roku życia przyjęło tylko cztery procent, siedemdziesiąt tysięcy na milion sześćset tysięcy osób w tej grupie zaszczepiło się czwartą dawką. To jest dramatycznie mało. Liczba osób, które zapisały się na szczepienie sześćdziesięcioletnich.
Ale, ale, ale może ta, może ta grupa, może ta grupa już przechorowała?
Tak, tak. Ale to nie ma znaczenia, pani redaktor. To nie ma akurat takiego znaczenia. Należy się szczepić niezależnie od zachorowania, e, dlatego, bo e, owszem, to jest tak, że mamy pewną e, odporność po przechorowaniu, ale proszę zwrócić uwagę, ta odporność znacząco się zmniejsza. Liczba zarówno przeciwciał, jak i odporności komórkowej, odporności związanej z komórkami pamięci spada dramatycznie, stąd zalecenia, ażeby po przechorowaniu kowida, uwaga, po przechorowaniu kowida szczepić się już po nawet miesiącu, jeżeli nie mamy powikłań. A zatem osoby osiemdziesiąt plus powinny się zaszczepić i ten apel nie powinien być kierowany tylko do nich, gdzieś w przestrzeń bliżej nieokreśloną. Przestrzeń, która jest obca tym ludziom, bo nie mają dostępu do internetu, nie odbiera, nie odbiorą telefonów, tylko do opiekunów tych osób, do ludzi trzydziesto-, czterdziesto- czy pięćdziesięcioletnich, którzy się takimi osobami opiekują. Pan minister tydzień temu obiecał, że będzie kampania promująca szczepienia sześćdziesiąt plus oraz dwanaście plus z zaburzeniami odporności. No czekamy na to z, rzeczywiście z pewnym utęsknieniem, bo nie możemy tylko się spodziewać, że nasze apele, apele lekarzy, apele mediów przyniosą, przyniosą pozytywny i populacyjnie odsetkowo wysoki, wysoki procent osób, które nagle postanowią się zaszczepić.
Mhm. <clears throat> Mówi pan, że brakuje kampanii y, dotyczącej czwartej dawki. Y, czy wiemy, że rząd planuje taką kampanię w ogóle? Bo y, ja mam wrażenie, że wcześniej byłam lepiej poinformowana, takim mimochodem wręcz, a w tej chwili y, no chyba nikt nic nie wie.
No właśnie, wyparliśmy w ogóle COVID z, z pewnej przestrzeni, ale nie tylko wyparli pacjenci, co obserwujemy już od kilku miesięcy. Nie chcą pacjenci przychodzić do nas, nie chcą się testować. Punkty szczepień na dobrą sprawę zupełnie nie zamarły. My teraz zbieramy dane dotyczące tych osób, które chcą się jeszcze zaszczepić, ale to jest zdecydowanie za mało. Prowadzimy pewną aktywną kampanię, ale ja powtarzam to też już od co najmniej roku. My powinniśmy poszukać możliwości dojścia do osób, które są informatycznie, komunikacyjnie, z jakichś tam względów wykluczone. To jest to, to trzydzieści procent, czterdzieści procent społeczeństwa blisko, które nie zaszczepiło się kolejnymi dawkami, zaszczepiło się co najwyżej jedną dawką albo wcale się nie zaszczepiło. I tutaj trzeba dotrzeć poprzez, co tu dużo mówić, rozmowę, nie media. A zatem tutaj powinniśmy wykorzystać wszystkie możliwości rozmowy, nie tylko poprzez lekarzy rodzinnych, bo te osoby także do lekarzy rodzinnych się nie zgłaszają, po prostu się nie leczą. Tu opieka społeczna, tu oczywiście rola samorządu, tu rola, rola różnego rodzaju organizacji pozarządowych, organizacji kościelnych, ale także dalej kampanii, uruchomienia pewnych kampanii, które by jednak w sposób bardzo, bym powiedział, prosty, jak żółty pasek w każdych mediach albo czerwony, mówiły i informowały o tym, że warto to zrobić, że jest to choroba potencjalnie bardzo niebezpieczna dalej, że Omikron jest i może być chorobą śmiertelną, przy okazji promując wszystkie inne szczepienia, których jest bardzo, bardzo mało, jeśli chodzi o polskich i ukraińskich obywateli. <clears throat>
Mhm. Y, ale nie ma pan, y, doktor, takiego wrażenia, że w obliczu wojny temat kowida no bardzo przygasł, przybladł, że mm, trochę przestaliśmy się go bać, trochę przestaliśmy go traktować tak poważnie, jak traktowaliśmy go wcześniej? Czy tutaj jest na to jakaś recepta?
Dokładnie tak jest, jak mówi pani redaktor. Od dwudziestego czwartego lutego, jak część mówi krytyków działań proszczepiennych, nie ma nagle kowida. Otóż jest, proszę państwa, COVID. Jest, są rzeczy, które są ważne i są rzeczy w obszarze informacji, które są ważniejsze. Niewątpliwie wojna na Ukrainie jest i powinna być rzeczą, która z pierwszych szpalt gazet, mediów i tych pasków czerwonych i żółtych nie powinna schodzić. Co do tego nie mam żadnych wątpliwości i nienadmiarowo uważam, żeby sprawa kowida była, była tutaj na miejscu pierwszym. Ale zaraz po nim jest to wszystko, co się dzieje w kraju. A w kraju, jak deklarują wszyscy, najważniejsze jest zdrowie i tego sobie zwykle życzymy. Więc żeby ono było pełne i żeby sytuacja była taka, że mogli, będziemy mogli nie zamykać szpitali czy oddziałów, żebyśmy mogli zwalczać dług zdrowotny, zwalczać, powtarzam, dług zdrowotny, bo nie walczymy z długiem zdrowotnym albo źle walczymy. Żebyśmy mogli zapewnić kilku milionom dzieci i młodym kobietom, Ukrainkom właściwą opiekę, ale także wszystkim obywatelom Polski. Żebyśmy mogli także wiele rzeczy innych zrobić w ochronie zdrowia, to powinniśmy zrobić pewną profilaktykę, bo ona jest dobra dla każdego z nas oddzielnie, ale dla systemu. Co więcej, mają być wprowadzone reformy w podstawowej opiece zdrowotnej. Moje środowisko uważa, że na okres jesienny nie powinniśmy tych reform rzeczywiście rewolucyjnych, rzeczywiście rewolucyjnych właśnie tworzyć. Powinno być to przesunięte na wiosnę, przynajmniej na wiosnę dwadzieścia dwadzieścia trzy, po rozmowach ze środowiskiem lekarzy rodzinnych, bo to może być taki pociąg różnych zdarzeń, różnych wątków, które tutaj poruszyliśmy w tej rozmowie, które, który może w sposób znaczący wykoleić to, co jest najważniejsze, czyli właśnie dług zdrowotny i jego skutki, które są naprawdę porażające.
Mhm. Panie doktorze, proszę powiedzieć, a co się dzieje jeszcze w szpitalach? Jak wyglądają um, oddziały covidowe? Bo, bo czytamy codziennie, że jest coraz więcej zachorowań, coraz więcej osób trafia do szpitala. Czy ten wariant, który w tej chwili krąży, ten um, wariant, on jest bardziej, bo, bo mówi się, że on jest bardziej zaraźliwy, ale czy, czy rzeczywiście w dalszym ciągu tak mocno chorujemy? Czy te przypadki, które trafiają um, do szpitala, one są tak samo trudne jak te, o których słyszeliśmy jesienią, czy też wczesną wiosną?
No jeżeli ktoś trafia do szpitala, to jest rzeczywiście już bardziej chory i wymaga tej opieki mm, pozaambulatoryjną. Pozaambulatoryjnej. Ja chcę zwrócić uwagę, że Omikron, jeżeli będzie duża liczba zakażeń, będzie przede wszystkim przebudowywał i modelował podstawową opiekę zdrowotną, bo na nas, na lekarzach rodzinnych, będzie spoczywał obowiązek leczenia bardzo, bardzo wielu przypadków, dużo większej ilości niż wcześniej. Jedna osoba z omikronem zaraża dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć osób, może zarazić. Tak bardzo zjadliwa jest wersja B A cztery, B A pięć. Natomiast, e, proszę Państwa, w szpitalach sytuacja jest lepsza zdecydowanie niż była. Jest mniej więcej dziesięć razy mniej pacjentów w stosunku do liczby hospitalizowanych pod respiratorami. To są na razie kilkadziesiąt osób, a nie kilkaset osób, jak bywało. Jest mniej hospitalizacji, mniej powikłań. Natomiast ludzie umierają, umierać będą. I jeszcze jedna sytuacja. Jeżeli my nie będziemy się szybko szczepić, także jako populacja, to w naszej populacji, tak jak w populacjach źle zaszczepionych, może, mogą być jeszcze inne warianty. Być może Omikron jest ostatnią wersją koronawirusa i oby. Niech on sobie odchodzi w siną dal i nie wraca. Ale to póki co są na razie nasze pobożne życzenia, bo stopień zaszczepienia świata, także Polski, nie jest duży.
Proszę powiedzieć, kiedy znów zaczniemy chodzić w maseczkach? Myśli pan, że to się wydarzy za moment?
Nie, nie wydarzy się za moment, ale ja bym powiedział w ten sposób, że każdy z nas, każdy powinien tą maseczkę mieć ze sobą. Każdy. I o to Państwa bardzo proszę. Jeżeli mamy sytuację, w której jesteśmy, transport publiczny, kino, teatr, restauracja z bardzo dużą liczbą ludzi, z bardzo dużą liczbą ludzi, jakieś miejsce typu lotnisko, prawda, gdzie właśnie trwa bliżej nieokreślony strajk i tam będziemy koczować przez dwie doby. No cóż, trzeba tą maskę założyć, po prostu. Nie wstydzić się tego. To jest wyraz odpowiedzialności naszej kultury zdrowotnej i tego, tak jak zdrowia, nam wszystkim życzę.
Mhm. Dziękuję. Dziękuję bardzo serdecznie. Oczywiście w najbliższym czasie na pewno y, będziemy do tematu wracać, bo COVID był, jest i jeszcze na pewno przez jakiś czas z nami będzie. Dziękuję bardzo serdecznie. Doktor Michał Sutkowski, prezes Warszawskich Lekarzy Rodzinnych.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję pięknie.